Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj nowy dzień, nowy handel, także pohandlujemy i zobaczymy, jak handlować na Pocket Option i na tym zarabiać. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy handel, tak. Już mam tutaj parę walutową i już będziemy szukać na Pocket Option i na TradingView, gdzie handlować. Zwróćcie uwagę, tak, szukamy parę walutową na Pocket Option, sprawdzamy procent wypłaty i otworzymy transakcję, tak, jeżeli jest procent wypłaty fajny, 92 jest. Dobra, otworzymy transakcję niżej 3 minuty i dlaczego niżej już powiem, tak. Mamy tutaj sprzedaż lub kupować, tak, mamy tutaj zysk, ile procent wypłaty, tak, kwoty i czas 3 minuty i zaczynamy. I przed rozpoczęciem proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku. I również mam takiego robota handlowego, tak, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Jak otrzymać tego bota, tak, możesz napisać do mnie i ja wszystko powiem, także zapraszam. Dobrze, co mamy? Zwróćcie uwagę na co się dzieje na wykresie, tak? Mamy wzrost, trend wzrostowy idzie, tak, cena idzie do góry, ale również teraz znajduje się obok poziomu oporu, tak? Już mamy poziom oporu, który nie będzie dawać cenie iść wyżej. Dlaczego? Tak jak kiedy cena znajduje się na poziomie oporu, tak, był wzrost, zwróć uwagę, jaki wzrost, tak, bo mamy duży świecie zielony, ale również cena dochodzi do poziomu oporu i tutaj będzie odwrócona, tak, wcześniej było odwrócenie i jest to poziom, na którym cena wyżej tego poziomu nie szła, tak, to również jest maksimum takiej historycznej i na wskaźniku RSI można zobaczyć, że cena naprawdę znajduje się obok poziomu wykupienia, tak, i dalej co mamy? Mamy poziom tego, że kiedy cena znajduje się na wskaźniku RSI i na wskaźniku RSI na poziom wykupienia wyżej 70, tak, również na wykresie mamy poziom oporu, to jest bardzo fajnym sygnałem na to, żeby korzystać ze strategii na odwrócenie, że cena będzie odwrócona od poziomu oporu i pójdzie na spadek, tak, bo zawsze obok poziomów może być jakaś korekcja lub zmienność, tak. I zwróćcie uwagę, sprawdzimy na 5 minut ramy czasowej, podobna sytuacja, cena znajduje się również na poziomie tego, że wykupienie, tak, i na poziomie oporu, tak, jest podobna sytuacja, zwróćcie uwagę, jak idzie cena na tych liniach, tak. Na wskaźniku RSI mamy wykupienie, tutaj zwróćcie uwagę, wyżej tego poziomu cena nie szła i jeszcze raz zwróćcie uwagę, jaki kierunek ceny, tak, jak idzie linia, już skręca, co wskazuje, że ten trend już nie ma takiej siły, tak, że trend naprawdę traci siły i tutaj już będzie jakieś lub korekcja, lub odwrócenie i zmiana tendencji w ogóle na spadek, tak. Także dlatego, żeby korzystać z tej strategii, po prostu musimy znaleźć poziom oporu, kiedy cena znajduje się na poziomie oporu i na wskaźniku RSI To tam będzie odwrócenie, tak? I zwróćcie uwagę, teraz pojawi się świeci czerwone, tak? Cena idzie na spadek naprawdę od tego poziomu, także tak i handlujemy. Dobrze, następna rzecz, o której zawsze mówię, że tak, kontrolować depozyt, tak i kontrolować emocje, tak? Dlatego, żeby nie tracić pieniądze, musimy handlować na małe kwoty, wtedy będziecie mieć i zyski, tak, i nie będziecie mieć dużo strat, bo naprawdę musimy handlować na takie kwoty, które nie jest trudno stracić, tak, bo w handlu już znamy, że możemy stracić pieniądze, ale dlatego, żeby pokryć ryzyko, które będziemy mieć, tak, handlujemy na niewielkie kwoty i korzystamy z różnych strategii, które jest już sprawdzone, tak, dlatego, żeby sprawdzić strategię, musimy mieć doświadczenie w tej strategii. Tak jak teraz zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusie, był spadek, cena poszła na spadek, mamy świecie czerwony, wszystko w porządku i jeszcze raz zwróćcie uwagę, na jednominutnej ramie czasowej szukamy poziom, tak, poziom naprawdę był fajny, tak, poziom oporu, cena odwróciła poziom oporu, zwróćcie uwagę na świecie, tak, jakie są świecie, tak, zielone świecie już mają cieniu, nie mają ciała, a świecie czerwone już są duże, tak, i tutaj już mamy korekcję na spadek, tak, dlatego, żeby otworzymy na punkcik takim bardzo fajny punkt na otwarcie transakcji i już pojawił się świecie czerwony i cena idzie na spadek, także ta strategia jest odegrana, mamy zysk, wszystko w porządku, tak, cena może być dalej trochę iść na spadek i wtedy będzie odwrócona. Dobrze, teraz poszukamy nowej pary walutowej, tak, i otworzymy transakcję na innej parze walutowej. Dobrze, otworzyłem transakcję i zwróćcie uwagę, dlaczego ja otworzyłem transakcję. I tutaj mamy fajną sytuację. Mamy w ogóle bardzo taki duży trend wzrostowy, tak, cena, zwróćcie uwagę, idzie na wzrost, mamy duże świecie zielone, ale dalej na 1 minutę i na 5 minut jest trudno zobaczyć, ale na 30-minutowej ramy czasowej i na 1 godzinę można zobaczyć następną sytuację, że cena, był tutaj poziom oporu, który cena trochę przełamała, tak, poszła do góry. Tutaj był ten poziom oporu i mamy dalej trochę wzrost, ale musimy zwrócić uwagę na wskaźniki RSI, tak, tutaj było małe przełamanie, ale jeżeli zobaczyć, to wskaźnik RSI dalej ma odwrócenie, oj, ma rozbieżność, tak, między wskaźnikiem i wykresem, zwróćcie uwagę, tak. Na wykresie mamy wzrost, a na wskaźniku mamy spadek. Dlaczego tak się dzieje? Tak, już mamy, pokazuje, że jeżeli mamy trend, trend musi iść również na wskaźniku RSI musi być trend i na wykresie musi być trend. Kiedy mamy taką rozbieżność, to będzie wskazywać na to, że naprawdę trend już nie będzie mieć takiej siły i musi być odwrócony, tak. Na wskaźniku RSI, oj, na 5-minutowym ramie czasowym na wskaźniku RSI jest również cena tak, kupiona, tak, znajduje się na poziomie wyżej 70. Dalej nie mamy takiego dużego tego poziomu oporu, żeby zobaczyć, ale będziemy sprawdzić wskaźnik RSI, tak, mamy jeszcze raz rozbieżność między na 1 minutę, na 30 minutową i na 5-minutowej ramie czasowej mamy rozbieżność i wskaźnik RSI pokazuje, że naprawdę w tym poziomie już cena nie może dalej kontynuować wzrost, tak, dlatego i korzystamy z tej strategii i rozumiem, że na tym poziomie już dalej cena nie będzie iść, tak, zwrócimy uwagę, że tutaj będzie jakiś poziom i od tego poziomu cena pójdzie na spadek.
Nie mamy takiego dobrego poziomu oporu, ale można zobaczyć na innych ramach czasowych, tak? Można zobaczyć, że na 30-minutowej lub na 1-godzinnej ramie czasowej mamy duży poziom, który cena historycznie przełamała, tak? Zwróćcie uwagę, tak? Było małe przełamanie, ale dlatego, żeby iść dalej, cena musi mieć jakieś siły, ten trend musi mieć siły. A na wskaźniku RSI tej siły nie mamy, tak? Tutaj idzie spadek, a na wskaźniku, na wykresie mamy wzrost, co pokazuje, że naprawdę nie ma siły trend i już czekamy odwrócenie, tak? Tak poczekamy zamknięcie transakcji i zobaczymy. Jak i mówiłem, żeby dla sprawdzenia strategii musimy korzystać z handlować na małych kwotach lub handlować na koncie demo, żeby nauczyć, tak, żeby zrozumieć, na jaki poziom jest naprawdę silny, gdzie może być odwrócenie, gdzie nie może być odwrócenie. Po prostu z doświadczeniem już będziecie to wszystko znać, tak? Zwróćcie uwagę, już pojawi się świeci czerwony, cena naprawdę odwróciła się tego poziomu, tak? Już naprawdę mamy takie duże odwrócenie, dlatego że było dużo, cena naprawdę było dużo wykupiona, tak, bo znajdowała się na takim poziomie historycznym, który nie był przełamany wcześniej, tak, i dużo czasu cena nie mogła ten poziom przełamać. Również zamyka się cena w plusie, wszystko w porządku. Jeszcze raz zwrócimy uwagę, tak, mamy ten poziom na jednogodzinnej ramie czasowej, tak, można zobaczyć, że trochę cena przełamała ten poziom, było zatrzymanie, ale dalej ta rozbieżność na wskaźniku RSI wskazuje, że naprawdę już nie będzie mieć siły ten trend i cena będzie odwrócona. Także dobrze, na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, na razie i do widzenia.